Oreste Ceri, Święty Filip Neri. Życiorys anegdotyczny. Część dwunasta. Fałszywa świętość. W pewnym klasztorze w Rzymie żyła zakonnica, która cieszyła się sławą wielkiej świętości. Pośród ludzi krążyły pogłoski, że zakonnica ubogacona niebiańskimi darami zna przyszłość i dokonuje wspaniałych cudów. Gdy papież dowiedział się o tym, posłał do tego klasztoru ojca Filipa, aby zobaczył, ile może być prawdy w tym, że owa zakonnica ma moc czynienia cudów. W tych dniach padał długotrwały, silny deszcz i wszystkie ulice były pokryte błotem, także Filip przybył do klasztoru z zabłoconymi butami. Tamże poprosił natychmiast o możliwość rozmawiania z mniszką uważaną za świętą, która gdy tylko zeszła do rozmówcy, z głębokim ukłonem zapytała, w czym mogę ojcu służyć. Święty, który siedział wygodnie rozparty na jednym z foteli, nawet nie odpowiedziawszy na pozdrowienie, wyciągnął do niej swoją stopę, mówiąc: przede wszystkim, wielebna matko, prosiłbym o ściągnięcie mi zabłoconych butów i porządne wyczyszczenie ich. Zakonniczka cofnęła się przerażona do tyłu i słowami dającymi do zrozumienia, iż czuje się bardzo obrażona, protestowała przeciwko takiemu prostackiemu sposobowi postępowania, mówiąc: jestem zaskoczona tym, że ojciec pozwala sobie czynić mi podobne propozycje. Filip zamilkł i podniósłszy się spokojnie opuścił klasztor, aby powrócić do domu. Stawiając się następnego dnia u papieża, aby zrelacjonować wynik swojej misji, powiedział: Ojcze Święty, ta mniszka na pewno nie jest świętą i nie czyni cudów, ponieważ brak jej podstawowej cnoty. Święty wiedział aż nadto dobrze, że prawdziwym sprawdzianem świętości jest pokora. Nie ma czasu na spanie. Ojciec Gialonio, sekretarz świętego, miał swój pokój pod jego mieszkaniem. Kiedy w nocy słyszał, że porusza się po pokoju, obawiając się, że coś mu się stało, pobiegł na górę, aby zapytać, co mu dolega. Rano ojciec Filip, spotykając kilkakrotnie Gialonia, mówił do niego: co znaczy, że tej nocy nie spałem? Ależ ojciec odprawiał bardzo wiele modlitw, odparł Gialonio. Święty natychmiast zmienił temat rozmowy, aby nawet przez mgnienie oka nie dawać do zrozumienia, że spędzał noce na ciągłej modlitwie i medytacji. Jednej nocy, gdy Filip był chory, Gialonio usłyszał dochodzące z jego pokoju hałasy. Troskliwy jak zwykle w służeniu swojemu dobremu ojcu, pospiesznie udał się na górę, aby zapukać. Święty zganił go żartobliwie. Co ci jest, co ci jest, Antonio, że nie śpisz? A Gialonio z kolei: co ci jest, ojcze, że jeszcze czuwasz i słyszę cię? Ojcze, jak się poruszasz po pokoju? Nie ma czasu na spanie, odparł, uśmiechając się. Niebo, niebo!
Głęboka pokora. Pewnego dnia święty przebywał w domu markizy Rangona, swojej penitentki, w towarzystwie ojca Gialonia. Podczas rozmowy, która toczyła się na tematy religijne, markiza zapytała Filipa, od jak dawna ojciec opuścił świat? Nigdy go nie odpuściłem, odpowiedział szybko Filip i zwracając się do Gialonia rzekł: opowiedz markizie, jak zabawiam się pięknymi książkami i dowcipami. Cóż dziwnego, ojcze, zawołał Gialonio. Jeżeli nie może ojciec w inny sposób stłumić płomienia miłości Boga, który płonie w twojej, ojcze, piersi. Filip, który oczekiwał zupełnie innej odpowiedzi, rzucił na niego surowe spojrzenie. Słowa Gialonia zniszczyły jego plan. Pragnął bowiem, aby markiza wyrobiła sobie o nim mało pochlebną opinię. Usiłował w jakiś sposób to naprawić, dodając: zawsze lubiłem zabawę i życie światowe. Markiza jednak zrozumiała natychmiast, że mówił to z pokory. W drodze powrotnej do domu nie omieszkał zganić Gialonia, mówiąc: synu, co ci przyszło do głowy? Nie powinieneś był tego mówić. Niech ci Bóg przebaczy. Stara się być pogardzanym. Gdy zdarzało mu się przyjmować odwiedziny jakiejś dostojnej osoby, stroił się umyślnie w najbardziej komiczne ubrania i zamiast zabawiać gościa poważnymi rozmowami, opowiadał dykteryjki kończące się często dowcipnymi zwrotami. Pewnego razu przybył do Chiesa Nuova, aby go odwiedzić szlachcic rzymski Lorenzo Altieri, który świętego nigdy nie widział. Honory domu pełnił lekarz Angelo da Banorea, który go przedstawił Filipowi. Jakież było zdumienie Alteriego, gdy zobaczył go przed sobą zachowującego się bardzo śmiesznie. Ubrany był w starą kurtkę, na głowie miał czerwoną myckę i na nogach białe pantofle. Lekarz, który towarzyszył Alteriemu, wyczuwając jego wrażenie, wyjaśnił powód, dla którego święty ubrał się w ten sposób. Gdy się dowiedział, że Filip postąpił tak dla umartwienia się, był tak bardzo tym zbudowany, że powracał kilka razy, aby złożyć mu wizytę i słuchał go z wielkim szacunkiem. Te osobliwe sposoby przyjmowania przez Filipa gości nie mogły z pewnością podobać się jego uczniom, którzy obawiali się, że utraci poważanie, jakim wszyscy świętego darzyli. Jeden z nich ośmielił się powiedzieć mu: Ojcze, byłoby dobrze, gdyby ojciec wobec niektórych szanownych osób przyjmował poważniejszą postawę, ponieważ ktoś, kto ojca nie zna, mógłby się przecież zgorszyć. A on, poderwawszy się, odpowiedział: Chciałbyś, aby inni mówili, że jestem człowiekiem, który potrafi wypowiadać piękne słowa, co? Nie widzisz, naiwniaku, że wtedy mówiliby, Filip jest świętym? Niech tylko przyjdą do mnie szlachcice i arystokraci, dodał. Niech tylko przyjdą, a ja postąpię jeszcze gorzej. W tym momencie nieroztropny doradca oberwał głośne uderzenie w tył głowy, które nauczyło go nie wtrącać się w sprawy, które go nie dotyczą.
Niskie mniemanie o sobie. Pewnego razu lekarz domowy Angelo Vettori, idąc do Filipa, zastał go siedzącego przy stoliku i płaczącego nad książką. Aby go pocieszyć, zapytał, dlaczego ojciec płacze? Widzisz, odpowiedział, ten święty, którego życiorys akurat czytam, opuścił świat, aby służyć Bogu, podczas gdy ja, ja nie zrobiłem niczego dla Boga i wszyscy są lepsi ode mnie. Na to poczciwy Vettori, aby podnieść go na duchu, czy może nie jest prawdą, powiedział, że także ojciec opuścił ojczyznę, rodzinę i majątek, aby poświęcić się służeniu Bogu? Tak, odpowiedział święty, ale to jest za mało, powinienem był uczynić więcej, o wiele więcej. I szybko dodał, posłuchaj, Angelo, co byś powiedział, gdybyś zobaczył mnie chłostanego batem na ulicy? Powinieneś wtedy powiedzieć, oto ten Filipek, który wydawał się taki dobry, dołóżcie mu i porządnie wygrzmućcie go. Mówiąc to, nie potrafił powstrzymać łez. Zostaje posądzony o nieuctwo. W Rzymie rozniosła się wieść, że święty odprawia mszę z taką wielką pobożnością, że często popada w ekstazy. Wielu ciekawych przybiegało o wczesnej godzinie do Chievo Nuova, aby widzieć, jak Filip celebruje. Pewnego rana, gdy udawał się do ołtarza, spostrzegł klęczącego przy balustradzie kurialnego parła, prałata Attilio Serrano, który przybył, aby przekonać się, czy prawdą jest to, co opowiadano o ekstazach świętego. Ten, gdy pojął, iż jest szpiegowany, starając się powstrzymać swoje zwyczajne drżenie, zaczął kaleczyć wymawianie słów łacińskich. Prałat przy każdym słowie, które Filip zniekształcił, czynił grymasy i potrząsał głową na znak politowania i lekceważenia. Gdy święty w dalszym ciągu głośno powtarzał podobne błędy wymowy, prałat zerwał się i odchodząc zawołał z ironią: to ma być święty, który nawet nie potrafi czytać po łacinie? Taki nieuk miałby popadać w ekstazy? Nie potrafię w to uwierzyć. Po skończonej mszy Filip zapytał zakrystianina, jaką prałat miał minę, kiedy on celebrował. Gdy dowiedział się o jego grymasach i posądzaniu o nieuctwo, wybuchnął serdecznym śmiechem.